Dzień dobry. Chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać nie tylko o historii Polski, ale także o historii naszej małej ojczyzny, czyli Kielc. Kielce to miasto, a w każdym mieście wytyczone są ulice. W Kielcach mamy ponad 700 ulic i każda z nich ma swoją nazwę. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ulice, przy których mieszkacie lub którymi spacerujecie, noszą takie nazwy, a nie inne? Są ulice, których nazwy są związane z przyrodą, jak ulica Modrzewiowa czy Lipowa. Są ulice, które związane są z położeniem, na przykład ulica Skrajna czy Zamkowa. Ale są także ulice, które noszą imiona bohaterów. Kim były te postacie? Ulicom nadawane są imiona bohaterów, którzy już nie żyją. Były to postacie, które zasłynęły w historii Polski, ale wielu z nich związanych było także z Kielcami. Choć czasem nie zdajemy sobie z tego sprawy, ponieważ znamy te postacie tylko z książek lub podręczników, a w nich nie ma miejsca, aby opisać każdy epizod z życia wszystkich tych bohaterów. Dlatego chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o kilku postaciach, których ulice mamy w Kielcach. Słuchajcie uważnie, ponieważ potem będziecie musieli wykonać zadania, w których wykorzystacie te informacje. Tadeusz Kościuszko, dowódca ostatniego zrywu przeciwko zaborcom Polski, którzy szykowali się już do trzeciego rozbioru. W czasie tego powstania przebywał w Kielcach, odpoczywał w kamienicy w rynku po jednej z przegranych bitew i stąd ruszył do dalszej walki. Bartosz Głowacki, kosynier Tadeusza Kościuszki, bohater bitwy pod Racławicami, w bitwie pod Czekocinami został ranny i przewieziony do Kielc. Zmarł albo w drodze do naszego miasta, albo już tutaj. Koło katedry kieleckiej znajduje się jego grób. Piotr Ściegienny, ksiądz, który urodził się w Bilczy koło Kielc. W samych Kielcach uczył się w gimnazjum wojewódzkim. Chciał zorganizować spisek chłopski przeciwko zaborcom, niestety został zdradzony przez jednego mieszkańca wsi Krajno i Rosjanie uwięzili go w więzieniu przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Został skazany na karę śmierci, ale w ostatniej chwili zmieniono mu wyrok na zesłanie na Syberię, skąd udało mu się powrócić. Marian Langiewicz, dowódca powstania styczniowego w województwie sandomierskim. Dzięki odwadze i wielu wygranym bitwom z Rosjanami został dyktatorem, czyli dowódcą całego powstania styczniowego. Niestety aresztowany przez Austriaków nigdy już nie powrócił na ziemię polskie.
Stanisław Staszic. Mimo że urodził się w Wielkopolsce, ziemia świętokrzyska wiele mu zawdzięcza. Z wykształcenia był księdzem, ale zajmował się przede wszystkim nauką, polityką i przemysłem. W Kielcach otworzył pierwszą na ziemiach polskich uczelnię techniczną, czyli szkołę akademiczno-górniczą, która znajdowała się w Pałacu Biskupów Krakowskich. Henryk Sienkiewicz, jeden z najwybitniejszych pisarzy polskich, uhonorowany Nagrodą Nobla za całokształt twórczości, napisał wiele wspaniałych powieści o historii Polski, jak Krzyżacy czy Potop, ale także powieści dla dzieci, czyli W pustyni i w puszczy. Za swoją wspaniałą pracę dostał od społeczeństwa dworek niedaleko Kielc w Opręgorku, gdzie dziś znajduje się jego muzeum. Stefan Żeromski, kolejny wielki pisarz związany z Kielcami. Urodził się w Straszczynie niedaleko Kielc, a w samych Kielcach chodził do szkoły. Naukę w naszym mieście opisał w powieści Syzyfowe prace. Stworzył także takie dzieła jak Przedwiośnie czy Ludzie bezdomni, które opisują bardzo trudną odbudowę Polski po zaborach. Zofia Nałkowska, polska pisarka, która mieszkała w Kielcach w latach 1906-1907 i tutaj wraz z mężem tworzyła gazetę Echa Kieleckie. Poruszała w swoich książkach bardzo trudne tematy. Jej powieści takie jak Medaliony czy Granica poznacie w szkole średniej. Józef Piłsudski, największy polski bohater. Dzięki niemu i jego żołnierzom, którzy walczyli w stworzonych przez niego legionach, Polska odzyskała niepodległość w 1918 roku. A walkę o odzyskanie niepodległości Piłsudski zaczął w Kielcach. 12 sierpnia 1914 roku wkroczył do naszego miasta, aby wywołać powstanie przeciwko Rosjanom. Mimo że musiał wycofać się z Kielc po miesiącu, zawsze miło wspominał nasze miasto. Stefan Artwiński, przedwojenny prezydent Kielc, farmaceuta, który w Kielcach miał aptekę, ale także działacz społeczny i włodarz miasta. Kiedy Niemcy wkroczyli do Kielc w 1939 roku, starał się zniszczyć dokumenty w urzędzie miasta, by nie wpadły w ręce okupanta. Został zamordowany na przełomie października i listopada 1939 roku. Poznaliśmy 10 postaci, których ulice mamy w Kielcach. 10 bohaterów związanych z naszym miastem. Teraz dwa zadania dla Was do wykonania. Zacznijmy od kart pracy. Mamy tutaj tabelę, gdzie są wizerunki postaci, których poznaliśmy. Wasze zadanie to wypełnić tą tabelę. Wpisać imię i nazwisko każdej z postaci, zawód lub zajęcie tej postaci oraz związek tej postaci z Kielcami.
Jeżeli nie pamiętacie tych wszystkich informacji, możecie przewinąć film, znaleźć je w internecie lub w książkach. Kiedy wypełniliście już karty pracy, odłóżcie je na bok, ponieważ pomogą Wam w drugim zadaniu. Teraz drugie zadanie to praca z mapą Kielc. Odnajdźcie na mapie Kielc ulice, które noszą imiona bohaterów, których dzisiaj poznaliśmy. I zaznaczcie je długopisem lub flamastrem. W taki sposób, aby nie zamazywać nazwy tej ulicy. Kiedy zaznaczyliście już wszystkie ulice, wytnijcie wizerunki tych 10 postaci, które dzisiaj poznaliśmy i przyklejcie je przy ulicach, które noszą imiona tych postaci. Na przykład mamy tutaj ulicę prezydenta Stefana Artwińskiego lub tutaj ulica Zofii Nałkowskiej. Rozmawialiśmy dzisiaj o 10 postaciach, które może już wcześniej znaliście z lekcji historii lub lekcji języka polskiego. Ale chciałabym, żebyście zapamiętali, że te postacie były także związane z Kielcami. Tutaj mieszkały lub działały. Mimo że nasze miasto jest mniejsze niż Warszawa czy Kraków, ma równie piękną i ciekawą historię, o której możemy się dowiedzieć właśnie z nazw ulic. Teraz, kiedy pójdziecie do kina Moskwa przy ulicy Staszica lub na zakupy na ulicę Sienkiewicza w Kielcach, będziecie już wiedzieli, kim były te postacie.